Cześć i czołem, Kluski z Osem, witam Was bardzo serdecznie. Wróciłam z treningu, jeszcze pojechaliśmy z Remkiem po jedzonko. Mamy indyjską kuchnię dzisiaj, chlebki nan i butter chicken, co na treningu robiłam. Martwy ciąg, plank boczny, biceps, triceps i brzuch. Niezły, co?
Hejka, mam takie pytanko, ile potrzebujesz godzin, by się wyspać?
6. Ale to tak, żeby się wyspać, żeby funkcjonować następnego dnia, a żeby się tak wyspać, wyspać i być wypoczętym, to 10. Redakcja czeka. Dzień przed atakiem szczytowym obozowisko C. Montaż jak u Pateca, kurwa.
Tak.
Dlaczego znowu ja tam byłam?
Stare latarki nic nie dają.
A Remek ma taką latarkę, to daleko świeci, na parę kilometrów, tak mocnym światłem.
Przez złapało za nogę?
A teraz jak właśnie oglądacie ten odcinek, to na Kiku Japczana trwa atak szczytowy.
Trwa teraz atak szczytowy? To niezłe kurwa szczyty. Autem jadą na Giewont. A nowy Stanowski! Gotowi jesteście na to wydarzenie? Jak rozmawialiśmy wczoraj o śliskich ludziach, to właśnie mi się potem, jak już skończyłam streama, to mi się przypomniało, że jeszcze właśnie ten szalony reporter, ale chyba go mówiliśmy, albo nie, nie pamiętam. O nim też pomyślałam w kategorii, to my to są śliscy ludzie. I patrzę dzisiaj, materiał o nim. Mówię, o kurwa, przewidziałam. Dobrze.
Postaram się Wam dzisiaj opowiedzieć.
Strasznie mnie rozprasza ten obraz. Będę się na niego gapić przez resztę materiału.
1997 roku doszło do włamania do sklepu. Zniknęły głównie buty Adidasa, generalnie towar o wartości około 120 tysięcy złotych.
Na stare pieniądze, czy co, kurwa? Na nowe? Jak można w butach, kurwa, wynieść 120 tysięcy, żeby się nikt nie kapnął?
Matysiak siedzi w areszcie, wypisuje listy do pani prokurator. Chłopak wykazywał talent, bo niektóre z jego listów są naprawdę sprawnie napisane. Myślę, że jest w pani tyle współczucia. Pani nie wyjedzie na urlop z czystym, spokojnym sumieniem, zostawiając mnie tutaj.
Chyba pani prokurator chyba nie ugięta, skoro i na urlop pojechała i na święta pojechała z czystym sumieniem. Ja mam pytanie, a już zapomniałam. Już wiem. Jak można zdobyć takie listy, które ktoś pisał z więzienia do prokuratury? To nie jest jakieś trudne? W sensie, albo raczej niemożliwe, żeby takie rzeczy ujawniać? Jest, ale dziennikarze mają kontakty. Tylko media mogą. Wgląd do akt. Zajebiście. Fajnie.
Tomasz Matysiak chce pomóc rozpracowywać przestępców, współpracować. Zeznając pewne informacje o pewnych osobach i podpisując się pod nimi, naraziłem się. Mam nadzieję, że żadni koledzy nie będą ci teraz tego po latach wyciągać. Walić to trzeba, donosić na przestępców. Mam nadzieję, że cały czas tak postępujesz.
Ojojoj, ojojoj. Dobrze, że w tym Fame MMA to tylko tacy gangsterzy są z pozoru, a nie tacy prawdziwi, bo tacy prawdziwi to by nie dali mu wyjść do oktagonu.
A nadto przerobił wystawioną na jego nazwisko książeczkę wojskową, zdolny do służby wojskowej, dopisał nie. I nie dość, że kredytu nie dostałeś, to dostałeś zarzuty.
A czemu książeczka wojskowa była potrzebna do wzięcia kredytu? Czy cię do wojska nie wezmą? Pobór był wtedy obowiązkowy, okej.
Rok 2002, znowu wyłudzanie kredytu na słupa. Tobie się nie udało na słup wyłudzić kredytu na odkurzacz marki Zelmer.
On mógłby być supem.
No naprawdę
Pierdoli.
Ej, czy nie wydaje wam się, że jakby co chwilę jest wyciągane na tych ludzi związanych z freak fightami takie bagienko? Co chwilę to, co jeden to gorszy, kurwa, się robi. Patusy okazują się patusami, no way. Może jestem naiwnym człowiekiem, ale ja bardzo długo żyłam w przekonaniu, że oni tak sobie tylko pierdolą głupotki pod kamerę. Ale że oni nie mogą być takimi debilami. No, jest to moja naiwność, niewątpliwie. Ale ja rozmawiałam z tymi ludźmi. Oni się wydawali tacy sympatyczni, tacy normalni, tacy spoko ziomkowie. To jest pojebane.
Działając wspólnie i w porozumieniu z nieustaloną osobą, wziął udział w pobiciu Adama D. Tak sobie myślę, że karma wraca, że to bardzo dobrze, że dostajesz łomot w ringu, ponieważ
Ale on za to, że dostaje w pierdol, to jemu się za to płaci, a to, że on komuś spuścił w pierdol, to nikt tamtemu człowiekowi nie zapłacił.
są ludzie, którzy chcieli polecieć do Stanów i zbierali na to pieniądze, a ty te pieniądze ukradłeś.
5 razy po 10 koła od każdej osoby, 50 koła sobie wyłudził. Powiedział że ludziom, że będą jechać do Stanów i wziął sobie 50 koła i chuj, gdzieś tam pojechali. Wiem, że to inna wartość pieniądza, ja wiem.
Próba, ty nawet uczciwie nie potrafiłeś cła zapłacić za samochód, tylko musiałeś i tu iść z podrabianymi dokumentami.
Co?
I nawet tu ci się nie udało.
Ale jakim cudem on przegrał chyba, miał 5 spraw w sądzie i był tylko 2 razy w więzieniu? Za te pierwsze i za te drugie? W sensie za ten sklep i za te pierwsze podrabiane dokumenty? A za to pobicie już nie był w więzieniu? A może faktycznie jakoś sypał i wpierdalał innych przestępców i dlatego jego wypuszczali? Może był taką wtyką gdzieś? Albo stwierdzili, że jest tak głupi i tak nieporadny, że mała szkodliwość społeczna, jak się go zostawi w społeczeństwie. A wygadany bardzo, więc może im coś sypnie.
Ale Poczty Polskiej jeszcze nie mieliśmy. W 2010 roku z kolei okradłeś Pocztę Polską.
Pocztę Polską okradł? O Jezus.
Znowu. I 72 374 zł niezapłacone za wysyłanie przesyłek.
Jak można najebać tyle przesyłek na 72 tysiące złotych? To jest kurwa niemożliwe. 2010 roku. Kurwa, czy on tak, 98, 2001, tam był trzeci, czwarty i teraz jest 2010. Bardzo mu się opłacało zaczepić Stanowskiego. To powiem Ci tak, czas pokaże, bo jest to duża szansa, że ten materiał może go bardzo zniszczyć, a jest duża szansa, że ten materiał może mu bardzo pomóc. To reszta jego widzów będzie mówiła: o, szalony reporterze, to było dawno i nieprawda, my wiemy, że jesteś super dobrym człowiekiem, dużo przeszedłeś, ale to wszystko przez nasz system sądownictwa, który tak cię niesprawiedliwie potraktował. My wiemy, jaka jest prawda. Nasza prawda jest bardziej prawdą niż wasza prawda. Ała, kurwa, czy ty mnie ugryzłeś w dupę? Rysiek! Jezus Maria. Zostaw mnie i moje pośladki w spokoju. Ała, kurwa, no. Teraz jeszcze w stopy. Rysiek, jesteś niereformowalny niczym szalony reporter. Wychodzisz stąd. Czyli ktoś miał pieniądze pochodzące z nielegalnego źródła i stwierdził: ej, szalony reporter, we mi przechowaj mój milion złotych. I on: dobra, fajnie. I ja się zastanawiam, jak można być takim kretynem, że Przyjmujesz od kogoś takie duże pieniądze i wpłacasz je na konto? Nie rozumiem tego. Czy ludzie nie wiedzą, że na koncie można sprawdzić, skąd pieniążek poszedł gdzie? Jak masz nielegalne pieniądze, to dlaczego je wsadzasz na konto? Do mnie już kiedyś pani z urzędu dzwoniła. Pani z urzędu dzwoni do mnie i mówi tak: Pani Katarzyno, ja wiem, że pani działalność jest niestandardowa, ale w tym miesiącu odnotowaliśmy rekord pani zarobku. Proszę o przygotowanie przez księgowych wszelkiej dokumentacji i wysłanie nam czegoś tam czegoś w celu sprawdzenia pochodzenia pieniędzy na pani koncie. Ja mówię, oczywiście, wszystko wam wyślemy. I wysłałam wszystkie moje fakturki i wszystko. No bo to tak działa, że oni mogą sprawdzić i możesz być na przykład randomowo wytypowany do takiej kontroli, albo możesz mieć jakieś znaczne wpływy na kontach, które nie są pokryte. Macie statystyki wasze. W sensie na przykład jesteście na jakiejś umowie o pracę i Urząd Skarbowy jest w stanie przewidzieć mniej więcej, ile wy w danym roku powinniście mieć wpływu i wypływu z konta. Rozumiecie? I w momencie, kiedy ja nagle wpłaciłabym na konto 1 000 000 złotych, no to by wyskoczyło mi, że to jest kurwa dziwne. To jest dziwne, proszę to sprawdzić.
Więc jeszcze raz, jeśli to hasło jest aktualne, czyń dobro albo wypierdalaj, to odpowiedź brzmi wypierdalaj.
Ależ montaż, kurwa, dynamika tutaj, ten, puch, puch. <laughs> Wszyscy zrozumieli, że Matysiak ma wypisać. Załapaliście? Zrozumieliście? On ma samochód z rejestracją COVID? Naprawdę? Jak się nazywa takich ludzi? Pozer, pozer, tak. On ogłosił, kurwa, upadłość konsumencką, mówiąc, że nie dał sobie rady z długami i ma koszulkę z napisem Stop being poor? To jest jakieś wyparcie. <laughs> Ale czemu ta kobieta ma Stop being ugly? To skoro on jest biedny i chce przestać być biedny, to ona jest brzydka i chce przestać być brzydka, ale pewnie ona przestanie być brzydka, jak on przestanie być biedny, bo wtedy ona ją będzie stać na operacje plastyczne. Tu trzeba mieć, k***a. Rozgryzłam to wszystko. A to ta, co za niego poszła do pierdla, bo podrabiała mu podpisy? To się wywarci.
W styczniu 2024 sąd ogłosił jego upadłość konsumencką.
Dobra, mam nadzieję, że to wyjaśni Krzysiek Stanowski też dokładnie, czym jest dokładnie ta upadłość konsumencka, bo w sensie chodzi mi o taki aspekt prawny, że przez tą upadłość konsumencką powinien być, według mojej logiki, niezdolny do podejmowania umów handlowych, czyli tak jakbyś nic nie mógł kupić.
W styczniu 2024 ogłosił, że jeden z największych lanserów w Polsce jest bankrutem.
No ja nie będę udowadniał, że nie jestem wielbłądem na takie idiotyczne rzuty, bo ja nie będę robił nic więcej. Jest na mnie teraz ogromna fala hejtu.
Ach ci hejterzy niedobrzy, przebrzydli. Przebrzydli hejterzy! To wszystko wasza wina. Tak, wasza. Wyzywacie biednego, szalonego reportera. Nie wstyd wam? A chłop takie ładne pisma do pani prokurator pisał. Ej, jedna reklama jest zajebiście dobra. Strasznie mam ochotę na te wafelki. Widzę te wafelki i mam ochotę sobie tak chrupnąć. Denerwuje mnie, że on ich nie je. Tylko nie płacz. Kurwa, To było jak mam przed okresem, już jest wszystko w porządku z moją głową.
Upadłość konsumencka służy do tego, żeby nie płacić swoich długów w całości. Żeby sąd wraz z syndykiem się nad tym pochylili i zastanowili, dobra, ile temu kolesiowi realnie możemy zabrać, żeby cokolwiek odzyskać i żeby się nie powiesił.
Są ludzie, którzy są uzależnieni od hazardu i przepierdalają wszystkie swoje pieniądze i zaciągają długi. Są ludzie uzależnieni od brania pożyczek. Te wszystkie chwilówki, bociany, inne takie, wiecie, szybkie pożyczki. Więc myślę, że to dla nich byłaby taka dedykowana upadłość konsumencka. Powiem wam jedno uzależnienie. Dobra, wypiłam kawkę i zaczynam odczuwać jej efekty. Ale powiem wam jedno uzależnienie, od którego wszyscy jesteśmy uzależnieni. Od otwierania drzwi. Robimy to codziennie i nie możemy przestać. I nie powiecie, że nie. Przyznajcie się przed samym sobą. Ale to od wypróżniania się, spania, jedzenia, to są twoje funkcje życiowe. Umarłbyś bez tego, tak realnie. Ale od otwierania drzwi nie jesteś uzależniony. Nie, znaczy, od tego nie zależy twoje życie, czy otworzysz, czy nie otworzysz drzwi, ale robisz to codziennie. Nie wpadlibyście na to. Otwieranie drzwi, tak, no to jest umiejętność nabyta.
Naprawdę, podawanie ci ręki to jest co najmniej kontrowersyjna sprawa.
Nie chciałem proszę.
Zaraz zobaczę sobie, jak powiedziałeś, ale było słowo Nie podawaj mi ręki, jak mnie nazywasz.
Nie. Ja ci nie podaję ręki teraz. To będzie
Ja ci nie podaję ręki. Nie podaję ci ręki. Jak Pasut ci ręki nie podaje, to musi być grubo. Kurwa, w chuj, nie? Ciekawe, czy Fame płaci mu na przykład 20 tysięcy złotych za walkę, a resztę na przykład pod stołem w gotówce, żeby nie miał tego na wykazie zarobków. Co ty, oni tam na pewno mają grube kontrole.
Jesteś bankrutem, czy jesteś znowu cwaniakiem, a to już blisko oszusta.
No to, że ZUS-u nie płaci, to mnie wkurwa najbardziej chyba, nie? A ile ty płacisz ZUS-u? Miesięcznie 2000 chyba 100 teraz. PIT-u zapłaciłam w poprzednim miesiącu 8800 zł. VAT-u zapłaciłam 18 tysięcy. ZUS-u 2858 zł. Miesięcznie. To jest 30 tysięcy podatku miesięcznie. Tak to jest, kiedy jesteś uczciwym, nie kombinującym i nie uprawiającym kreatywnej księgowości człowiekiem. Arek Tańcula zrobił bardzo dobry krok, że się odsunął od szalonego reportera. Na dobre mu to wyszło. Powinno być takie porównanie, poczta taka nasza standardowa, no nie, jak wygląda, taka futurystyczna poczta z przyszłości i to by było poczta, gdyby szalony reporter płacił za wysyłanie przesyłek.
Nie będę się powtarzał, że zbłaźniłeś się tym zdjęciem, gdy szczerzyłeś uśmiech na tle zniszczonego bloku na Ukrainie.
Ja wiem, że to jeszcze nic, ale to jest tak durne zdjęcie. Ej, jak można <laughs> zrobić taką paskudną koszulkę?
No nie wiem, kto to kupuje. Obrzydliwe.
Ty idziesz na pogrzeb i piszesz na Twitterze do ludzi: nie róbcie mi zdjęć, nie podchodźcie do mnie po zdjęcia pamiątkowe. Uszanujmy ofiarę. Schowajmy telefony. Już nie muszę dodawać, że potem sam telefon wyjąłeś i zacząłeś robić zdjęcia. To w ogóle...
Boże, jeszcze ta emotka. O Jezus.
No to zaprosił przestępcę, który potem szantażował Buddę. Jadę teraz do Buddy, albo się dogadamy, że da mi pieniądze, albo się nie dogadamy, no i wtedy będę musiał upublicznić o nim pewne informacje. Ale no i pojechał i wiecie co, już nie wrócił, bo go zamknęli za szantaż.
Też było mocne mega, nie? Mnie to bawi, jak ja to oglądałam, to mnie to bawiło.
Nakłamał na mój temat, nagrywając film, w którym wykazał we własnym mniemaniu, że otrzymałem 720 tysięcy złotych od Prawa i Sprawiedliwości.
YouTube'a w pierwszym miesiącu.
Dlaczego ty masz dostać te pieniądze, a nie ktoś, kto tych pieniędzy nie ma?
Dlaczego ty masz te pieniądze, a nie ktoś, kto ich nie ma? No logiczne, no bo on je ma. Po drugie, dlaczego ty masz długi, jak masz mieszkania za granicą, jak masz Porsche, luksusowe marki ubrań i wakacje co 2 tygodnie? Mówisz, że masz upadłość konsumencką. Dlaczego? Gdzie te pieniądze?
Gdybyś sobie wygooglował, to byś wiedział, że NAS prowadził przetarg na obsługę mediową w 2023 roku, w marcu był ten przetarg.
I ja chcę takie przetargi wygrywać i dostać takie pieniądze i zrobić im kampanię. Tylko jeszcze żadnego przetargu nie wygrałam. Jak te przetargi wyglądają?
Dawaliśmy świadczenie.
Nie wiem jak na taki przetarg akurat państwowy, ale normalnie zwykle jak są jakieś przetargi, to wyglądają tak, że dostajesz taki jakby opis trochę jakby zadania albo tego, co jest do przygotowania. Musisz przygotować pełną ofertę z kosztorysami, z estymacjami zasięgów, estymacjami kliknięć, estymacjami wszystkiego, co się da, proponowanych twórców, opisy świadczeń, opisy publikacji, terminarze publikacji, wszystkie takie rzeczy i to wszystko spinasz w taki gruby plik i wysyłasz to do nich i ktoś z najlepszym pomysłem bądź z najtańszą ofertą wygrywa taki przetarg, albo najczęściej, tak jak to wygląda, to ktoś, kto ma znajomości w komisji, która wybiera, komisji przetargowej po prostu. Czyli jak ty sobie zrobisz agencję marketingową i masz wujka, który robi różne przetargi, to jest bardzo duża szansa, że będziesz szybko wygrywał przetargi. Ja niestety nie mam wujka w komisji.
Mój telefon jest atakowany i moja rodzina jest atakowana. To była kampania NASK.
A ten argument to jest hicior jak dla mnie, nie? Chłopu opowiadają mu, że dzieci mają poćwiartowane na podjeździe w domu, a ten mówi w ramach kampanii oczywiście. To nie dziwi was to?
Kilkaset tysięcy złotych.
Ten kiwa głową jak piesek taki na desce rozdzielczej, co jak jeździsz po dziurach w Polsce, to mu tak łeb macha. Ej, ale to tłumaczenie już któryś raz się pojawia, że ja wam coś powiem, co ja wiem, tylko że jak ja wam powiem, to to już się nie stanie. Ej, ja wam też coś powiem. Na ziemię spadnie kometa. Ale przez to, że ja wam to powiedziałam, to ona już zmieni plany.
Bo to jest duży problem, bo do mnie dzwonią, a tam 700 tysięcy.
Tak.
Tup, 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 tup.
Ja pierdolę, jaki to jest debil, no nie da się go słuchać. Chłopa zaatakowali, a on mówi tup, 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 700 tysięcy. No przecież tup, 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 to ty się tupnie kurwa w łeb.